Tak mi wstyd, strasznie wstyd, bo zakochałem się. Który raz, setny raz, lecz zakochałem się. Nie chciałem mała, szczupła blond. Myślałem przejdzie, ależ skąd? Męczę się, dręczę się, sam nie wiem, czego chcę, bo to się zwykle tak zaczyna. Sam nie wiesz o tym, jak i gdzie. Po prostu wzięła cię dziewczyna, a to jest znak, że już jest źle.
Gdy połowica ma rozumek zbyt duży, to niezbyt to dobrze małżeństwu wróży. I, i, i znam ci ja nie jednego, co mu poszło w pięty, gdy se wziął żonę nazbyt obfitą w talenty.
A, cioteczka. Dzień dobry.
Ach, witamy z podróży.
Już wstałaś?
Ty jeszcześ nie spał?
Dzień duży.
Ach, świta, świta, świta w twojej głowie.
Niech i tak będzie. Niech świta na zdrowie. Byle mnie kochała, cioteczka kochana.
Kawa na wynos dzisiaj towarzyszy mi. To cappuccino dosłodzone Betty. Szekspirowski sznyt, całe noce mi się śnił, gdzie Romeo. Codziennie narzekałam, gdzie ten happy end. Me vibrato chciało dalej się wznieść. Ja nie pytam już i wiem, o co chodzi mu, a w mej głowie. O, ale jazz, hardkorowo pada deszcz, tak na maksa wieje też. Ja łagodnie uśmiechnięta, błyska gdzieś na mej skroni czuję dreszcz. Moje oczy błyszczą też, ja łagodnie uśmiechnięta. O, hardkorowo pada deszcz, ja łagodnie uśmiechnięta.
Ale co to za bzdury u licha?
Kiedy zacny ślub uświeci, w łożu męża miejsce godne. Żona zawsze ma w pamięci, chociaż dzisiaj to niemodne, że jest męża tylko żoną, jemu tylko poślubioną.
Maksyma druga. Tyle tylko niech się stroi, ile o to mąż jej stoi. Wzrokiem diabła niech nie wzywa, pomad pudrów nie używa. Od substancji wszelkich stroni, z których twarz się sztucznie płoni, bo się biorą z tego biedy, dla jej czci i mało kiedy. Ta, co się tak pięknie zdobi, dla małżonka rzecz tę robi.
Ach, ach, jużem bliski był zwiędnienia, gdy twój urok wszystko zmienia.
Równie z rytmu, jak z oręża tak sławnego. Dostać męża jest zaszczytem białogłowy, ale każdy dziś młodzieniec miłosnymi czyni słowy. Zwykł przeplatać ślubny wieniec, trudno zawsze dawać wiarę.
Czyż nie wierzy? Wielkie nieba!
Że się kocha, nie potrzeba.
Ach, na mego serca grzędzie niech twe ziarnko bujać raczy, a zadatek ten twój mały puści korzeń wiecznotrwały.
By czas zabić gra, chcę sama się grać. Jej temat to mgła, bezsilna jak ja, gdy milczę. Bądź dużym chłopcem i przestań do mnie słać pytania. Twe słowa to ciągi liczb, nie ułożę z nich równania. Nie umiem być suką, a, a ty sypiesz mi piach w oczy. Mam dosyć już chłopców, co nie potrafią mnie zaskoczyć.
Mędrzec stary, słowicze dźwięki w mężczyzny głosie, a w sercu lisie zamiary.
O nie, nic z tego, moi dobrodzieje. Wy, co ze zwycięstwa lubicie się chwalić, u nóg niech każdy kark zegnie hardy. Każdy z osobna dozna mojej wzgardy. Wzdychaj więc każdy i kochaj się we mnie.
Dlaczego w tobie?
Wyjęczał daremnie.
Dziewczęta, ręce, powtórzmy tu śluby.
Przysięgamy na kobiety stałość niewzruszoną, nienawidzić ród męski, nigdy nie być żoną.
Babę zesłał Bóg, raz mu wyszedł taki cud. Babę zesłał Bóg, coś innego przecież mógł. Żeby dobrze zrobić wam, żeby dobrze zrobić wam, babę zesłał Pan. Bóg też chłopem jest, świadczy o tym jego gest. Bóg też chłopem jest, tak jak swing i blues i jazz. Żeby z baby ciągle drwić, żeby z baby ciągle drwić, trzeba chłopem być.
Z robótką w ręce, czynność jakże ujmująca. Anusiu, me zamiary dobiegają końca. Cieszysz się, że tu jestem.
O i owszem, panie.
I ja też, że cię widzę, radem niesłychanie. Zdrowaś? Widzę buziaczek różowy i biały.
Zdrowam, pchły mnie tylko trochę po nocy kąsały.
Kogoś to te pły spłoszy znajdę ci niebawem.
Bardzo bym się cieszyła.
Wierzę ci, nieboże, cóż ty tam robisz teraz?
A koszulę właśnie panu szyłam, a wcześniej kalesony dziurawe pana skończyłam.
Odłóż szycie, Anusiu. Pora na rozmowę. Popatrz na mnie i podnieś trochę wyżej głowę. Tutaj, patrz tu na mnie. Słuch się zamięcała, żeby nic nie zapomnieć z czegoś coś słyszała.
Ci wziął cóż takiego?
Wziął mi wstążeczkę, którą dostałem od pana.
Och, to rzecz była niesłychana! O, ta wiedźma zakpiła ze mnie, ta wiedźma przeklęta. O, to na siebie brać! Niech ją za to wszystko piekło pokaże! Oj, oj!
Więc dzięki, mm, dzięki, mm. Ja nie będę tracić na to swojej energii, więc dzięki, mm, dzięki, mm. Dla ciebie, kolego, ja mam kogoś lepszego, więc dzięki.
Bo źle.
A, masz też jednego. Słuchaj mnie, waszmość, to są nie przelewki przecież. To jest bunt jakiś, powstanie, nie rząd.
Jak to?
A, tak. No chodź, chodź.
Tak to. Czym byli mężczyźni, tym są teraz białogłowy.
No. Polej, polej, no.
Kobiety rządzą, wąsacze słuchają, żony w spodniach, mężowie w spódnicach. Gwałtu, co się dzieje?
Oj, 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 oj.
Gwałtu! Co się dzieje? Świat do góry nogami. Kobiety górę wzięły.
Cóż robić? Trzeba nawykać do spódniczki.
Żebym się był nie żenił. Oj, czasy, czasy.
Oj, żonki, żonki. Oj, baby, ach te baby.
Scenę Martyna Augustynek, Tadeusz Dąbek.
Było muzycznie świetnie. Naprawdę wzruszyliście nas, ubawiliście nas i naprawdę myślę, że wszyscy jesteśmy szczęśliwi, że przyszliśmy dzisiaj na ten spektakl.